88, 89. Będzie pierwszy sygnał. No jak zwykle między 88 a 90 fajny sygnał. Tak zwany jak dzwon. Odłamek. Między 25 a 30. No cóż, tym razem to była podkładka pod gwóźdź, pod blaszkę, do której przybija się numer drzewa, takiego drzewostanu starszego. A ten niestety już kończy żywot. Szukamy 77, 78. Zaraz sprawdzimy. Znowu fajny sygnał koło 90. Pewnie odłamek. Proszę, jak nie nagrywałem, to mi się trafił jakiś coś. Chyba przerdzewiały scyzoryk, bo nie wiem, co to jeszcze mogłoby być. Nic szczególnego w każdym bądź razie. Bardzo długo nic. Między 68 a 75 coś. To już jest ten moment, kiedy odczuwam zmęczenie i biję się z sobą, czy kopać, czy nie. Także ten dołek i przerwa. No niestety. Kolejny odłamek. Ale dosyć głęboko. Tym razem nie ma się czym pochwalić. To tak zwany kiepski dzień. Scyzoryk. Tyle z niego zostało. Jakieś kółeczko. To jest ta blaszka, która spadła z drzewa. Tam wtedy z reguły na niej, to podkładka w zasadzie. Tam powinien być gwóźdź i numerek taki blaszany, oznaczający drzewo. Tam w ich leśnym katalogu, czy jak to się tam nazywa. Kluczyki ktoś zgubił, jakiś pechowiec, ale dawno temu. No i odłamki. Moje ulubione. Różne, różniste. Przez cały dzień wpadła jedna moneta, ale jaka? Tościk po prostu. Jedno wielkie coś.
Nie do Nie no, jakaś nędza. Chociaż coś tu jakiś zarys twarzy widać. Ale cóż, kiepski dzień. 85, ładnie bijący. Zobaczymy. Przechodziłem to miejsce już z simplexem, może pominąłem, a może nie widział. No niestety odłamek, tylko tyle, że mniejszy troszkę. Szukamy dalej. Nie no, rzeczywiście ta maszyna na drobnicę jest po prostu masakra. Nawet pinpointer nie chciał mi tego dobrze znaleźć. Patrzcie. Taka pierda. Szukamy dalej. 59 tym razem. 59 na 60. Pewnie śmieć, ale jak się uczy maszyny, to trzeba kopać. Nie, to znowu jakieś maluteństwo. Malutkie cosik. Nie wiem, końcówka tej spinki, którą się ma w rowerach na końcu linek. Tak mi to wygląda. Szukam dalej. Tym razem 80, 81. Zobaczymy. Tym razem to było na wierzchu jakiś kawałek kabla. 94. Kolejny odłamek niestety.